Jest, jest gang.
Witam ponownie, teraz pokażę wam kask. A jak widzicie, mam nowy kask. Na pewno jesteście ciekawi, jaki to jest kask. A od razu wam mówię, że to jest Shoei R F tysiąc dwieście. A nowszy model tego kasku, co już miałem, R F tysiąc sto. A w Europie ten kask się inaczej nazywa. A nazywa się Shoei R N X. R N X. <coughs> Sorry. Także za chwilę wam pokażę ten kask. A odnośnie tego kasku, a <laughs> zaraz wam pokażę, co jeszcze mam. Od razu zamówiłem sobie czarną szybkę do tego kasku. Ona może teraz nie wygląda, że jest taka czarna, ale zaraz ją założymy do kasku i zobaczycie, że jest, to jest najciemniejsza szybka, jaka jest. Pierwszy raz będę miał oryginalną szybkę <laughs> w kasku Shoei, bo zawsze jeździłem na nieoryginalnych. Jak widzicie, tutaj mam z tego starego szybki. To jest taka z eBaya szybka. I ona nie jest... Znaczy ta złota szybka troszkę rozmywa, troszkę rozmazuje obraz. Dlatego w niej tak za dużo nie jeździłem i nie jeżdżę. To jest oryginalna srebrna, no i mam jeszcze z eBaya czarną, która, która świetnie się spisywała, jak za tą cenę, dwadzieścia dolarów. A tą szybkę, a tą szybkę to jest Dark Smoke, czyli ciemno-czarna, najciemniejsza. Tutaj świeci teraz właśnie, tutaj mam lampę, może tak wam pokażę. No nie, nie zobaczycie, jaka jest czarna, dopóki nie założę jej na kask. Także ta szybka jest oryginalna od Shoei. Koszt tej szybki to pięćdziesiąt dziewięć dolarów. A, no i co no można nie powiedzieć, bardzo dobrej jakości szybka do kasku. A ma już tutaj, widzicie, na pinlocki, na pinlocki, pinlock, pinlock, nie wiem jak to wy mówicie w Polsce na to. A pinlock to jest taki, taki coś, co się przykleja tutaj a pod spodem, a pod, od, od wewnątrz szybki, a żeby po prostu wam nie parowało, a żeby nie parowała szybka. To jest taka folia, którą się przykleja właśnie do tych dwóch bolc. Nazwę to bolce. I po prostu w ten sposób o, ta folia zatrzymuje właśnie szybkę przed parowaniem. Także to jest, jak widzicie, oryginalna szybka. To jest model C W R jeden Dark Smoke.
Um, no i pokażę wam w końcu kask. Jeżeli chodzi odnośnie kasku, powiem wam, że nigdy nie planowałem kupić tego kasku, bo widzicie, na Facebooku szukałem, a, szukałem innych kasków, ale też Shoei. A nie planowałem tego kasku, bo jakoś mi się nigdy nie podobał specjalnie. A, a szczególnie w tym kolorze. A szczególnie w tym kolorze. A jakoś na zdjęciach nie robił na mnie róż-, y, wielkiego wrażenia, ale jak zobaczyłem go w sklepie, to naprawdę się zakochałem i, i od razu go sobie kupiłem. Także bo tak, kask zawsze był właśnie, kask był tak zapakowany w takim, każdy kask Shoei przychodzi z takim workiem. A tutaj mam instrukcję obsługi, a gwarancję, a może rozpakuję, wam pokażę. O, i tutaj jeszcze mi przyszły właśnie te pinlocki do szybki. I tylko nie jestem pewny, bo ja to zamówiłem z jednego sklepu i wszystko mi przyszło w jednym pudełku tutaj i nie jestem pewny, czy te pinlocki przychodzą razem z szybką, czyli tą, czy razem z kaskiem. Pinlocki, tak jak mówiłem, to jest ta folia, która, która, która po prostu za, a, zapobiega parowaniu szybki. A, także nie będę nawet tego rozpakowywał i nawet nie będę tych pinlocków chyba zakładał, bo jakoś ja nigdy nie miałem problemu z parowaniem szybki, nawet tych, tych z eBaya. Także tyle było w pudełku. A tutaj w takim ka-, z tym kaskiem dostajecie, sobie przytrzymam kamerę pod brodą. O, dostajecie taki ociepl-, <laughs> nie wiem, ocieplacz pod brodę, nie wiem jak to nazwać. A to jest taki, taki guard, że tak powiem, który wkład-, zaraz pokażę. I sam jeszcze nie wiem, do czego to jest, ale to jest chyba do przyklejania tych pinlaków. No i instrukcja i gwarancja. Także, także o, jeszcze są naklejeczki Shoei, które na pewno wylądują na R jeden C. <clears throat> Także tak to wygląda. To, co było z kaskiem. A co jest dobre? Dlaczego lub... O, przepraszam. Wcześniej wam mówiłem, że ten o, kask się nazywa N X, R N X chyba, a tak naprawdę w sumie już nie jestem pewny, co wam mówiłem. Także tutaj na instrukcji macie nazwę R F tysiąc dwieście albo N X R, czyli Euro-, to jest europejska nazwa, a to jest a, nazwa na Stany Zjednoczone.
A gwarancja jest na pięć lat, czyli bardzo dobra gwarancja. Kask jest wyprodukowany, kask jest wyprodukowany w Japonii. A co jest fajne z gwarancją Shoei, to jest to, że a jak, jak powiedzmy, że wam kask upadnie lub, a, lub się obije, można wysłać ka- ten kask do Shoei do Japonii. Wiem, że mało kto będzie to robił, ja na przykład tego bym nie robił. Ale można wysłać kask do Japonii, oni za darmo wam sprawdzą, czy ten kask nadal jest bezpieczny, bo jak wiecie, kask po upadku już nie jest tak bezpieczny, jak, jak jest od nowości. A z tego względu, że po prostu a ta cała skorupa kasku jest tak skonstruowana, że, że jest odporna na, na wstrząs za tylko jeden raz. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale tak to działa. No i przyszedł czas na to, żeby pokazać wam, jak wygląda kask. Strasznie ciężko jest z jedną ręką, ale odłożę na chwilę kamerę, rozpakuję go. Już go mam rozpakowany. Tada! Tak wygląda mój nowy kask. Napiszcie, co myślicie. Normalnie nie wiem, czy na filmiku wam się będzie podobał, czy nie, ale ogólnie na żywo wygląda zajebiście. U góry ma taki, to jest, to jest replika Marqueza numer dziewięćdziesiąt trzy. Może dam tu do światła bardziej. Bardzo fajny kask. Bardzo mi się podoba. U góry jest taki zajebisty pająk. Na pewno będzie bardzo fajnie widać na zdjęciach, jak a, z toru, jak na przykład będę jechał i schylony tak, taki pajączek zajebiście. Naprawdę super, ten kask wygląda super w, a w rzeczywistości, a na żywo. Tak ogólnie na filmikach mi się nigdy nie podobał, ani na, na zdjęciach, ale w rzeczywistości naprawdę robi wrażenie i ciekawie wygląda. Także tak wygląda tutaj. Może go dam do światła bardziej dziennego. Potknąłbym się. Także tak wygląda. Widzicie? Made in Japan. Nie był dobry pomysł wychodzić tam, ale okej.
Także tak wygląda. Jest, a w porównaniu do mojego starego kasku jest troszkę mniejszy. Ogólnie, o, o, ogólnie jest troszkę mniejszy. I to też mi się podoba, bo tamten kask mi się dał taki właśnie troszkę duży na mojej głowie. No, także fajnie i nawet będzie mi troszkę pasował do R jeden. Czego i tak nie jestem jakimś tam wielkim zwolennikiem, aby, aby właśnie ubiór pasował do koloru motor, e, motocykla. Także tak czy inaczej troszkę będzie pasował i będzie pasował też do mojego kombinezonu. Jak widzicie, mam czarny kombinezon i kask. Czarny z czerwono-białym. Zawiesimy sobie go tutaj. I co? Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Według mnie jest git. Jeszcze jak założę czarną szybkę, kask robi jeszcze lepsze wrażenie. O, jedną ręką to jest naprawdę nieprzyjemna robota. Muszę odstawić kamerę na razie tak. O, właśnie. Oryginalna szybka, jak widzicie, też ma bolce na pinlaki. Tutaj. I tej szybki na razie nawet, nawet jej nie będę używał. Tyle wam powiem. Teraz założę czarną szybkę. O, źle to założyłem. Chyba dobrze. Niedobrze. Jeszcze raz. No, teraz siadło. Nie no, dalej jest coś nie tak. Powiem wam, że z zakładaniem tych szybek to mnie... Ogólnie to jest bardzo łatwo. Znaczy bardzo łatwo, tak samo jak w tamtym Shoei. No, teraz weszło. I tak wygląda kask z czarną szybką. Według mnie zajebiście. Proszę.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Co jeszcze jest w tym kasku fajne, czym się różni od mojego poprzedniego kasku, że tutaj ma takie, po, a, takie, takie paseczki. A przy upadku, mam nadzieję, że nie będę musiał tego nigdy używać. A że przy upadku po prostu ten kask można wyciągnąć bardzo łatwo, ściągnąć z głowy, ciągnąć za te, za te dwa tutaj a, paski i wtedy jakoś, sam jeszcze nie wiem jak to, jak to działa. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego używać. Że jest wtedy bardzo łatwo ściągnąć ten kask bez poruszania za bardzo głową na przykład. A, a co jeszcze? Coś jeszcze miałem mówić. O, pokażę wam jeszcze ten mój stary kask dla porównania. On jest chyba brudny. I zobaczycie, jaka jest różnica w wielkości. Mam nadzieję, że nie jest usyfiony. <laughs> O, jest. Niestety jest. No ale cóż. Jeszcze nie miałem okazji po, po wyczyś-, wyczyścić sobie mój gear. Także tak wyglądają oba kaski. I z profilu zrobimy, jak widzicie, ten wygląda, że jest mniejszy. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale wy-, wygląda, że jest troszkę mniejszy. Oba kaski to jest praktycznie ta sama półka. O, jeszcze jeżeli chodzi o koszt kasku, zapłaciłem za ten kask pięćset sześćdziesiąt dolarów. O, także ja myślę, że było warto. Za ten kask o, zapłaciłem kiedyś, cena była ich oryginalna chyba czterysta pięćdziesiąt, bo jest cały czarny, bez żadnej grafiki. Ale ja go kupiłem taniej, za dwieście chyba coś, pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt, bo się pomyliłem w sklepie. A odnośnie jeszcze tego kasku, odnośnie jeszcze tego kasku, tutaj ma wloty, tutaj ma wloty powietrza, podobnie jak ten. Tutaj ma też jakiś wlot powietrza i tutaj. A, mówią, że a, piszą, że to jest ulepszenie tego kasku, że jest dużo cichszy, że jest a, wygodniejszy. No nie wiem. Zobaczymy, porównamy. No i w sumie tyle. O, jeszcze mam jedną rzecz, ale to zrobię następny filmik, bo ten widzę już trwa czternaście minut, także wrzucę wam kolejny filmik z moją kolejną <clears throat> kolejną rzeczą, która mi przyszła. I to nie jest już, o, to nie jest już część do motocykla, tylko też z ubioru. Także za chwilę wam, a, to już do, do następnego filmiku. Trzymajcie się.